No cóż, bardzo trudny mecz, mecz toczony w naprawdę bardzo trudnych warunkach, także słowa uznania dla chłopaków, że, że go wytrzymali, że, że ta gra e, toczyła się w miarę dobrym tempie, szczególnie, szczególnie momentami. Natomiast myślę, że i Górnik, i my mamy niedosyt, bo e, mamy tylko po punkcie, no ale jak ktoś mądry mówił, jak nie umiesz meczu wygrać, to go, to go przynajmniej zremisuj. Mamy ten punkt, przerwa na reprezentację, możemy się podleczyć, podregenerować. Myślę, że po tych dwóch tygodniach będziemy jeszcze mocniejsi.
Trenerze, bardzo dziękuję. Czekam na pytania. Mamy już pierwszą osobę, ja podam mikrofon, proszę się przedstawić.
Dzień dobry, Michał Twardak z Przeglądu Sportowego. Mam pytanie o Bartosza Kapustkę, bo dostał takie dość niespodziewane powołanie do reprezentacji. I właśnie czy dla pana też to było zaskoczenie, że już teraz jako dziewiętnastolatek jest w kadrze na Niemcy i Gibraltar?
Wie pan co, ja się bardzo cieszę, że, że Bartek został doceniony, że e, może w osobie Bartka też została doceniona jakaś tam dobra gra Cracovii w ostatnim czasie, ale prawda jest taka, że ten chłopak jest naprawdę ostatnio w bardzo wysokiej dyspozycji. Myślę, że, że trener Nawałka potrzebuje już takich zawodników w dobrej dyspozycji na już, dlatego powołanie do Bartka, dla Bartka. My się natomiast też chodzimy twardo po ziemi, Bartek zresztą też, on sobie zdaje z tego sprawę, że na razie w tej kadrze jeszcze musi dużo poterminować, ale Ale w tej sytuacji, w tej naszej sytuacji, gdzie jakoś nam próbujemy iść do góry, to takie powołanie jest takim fajnym, pozytywnym kopem dla całego klubu, dla wszystkich zawodników, trenerów, pracowników, bo już dawno nie było w Cracovii reprezentanta i to jest najważniejsze. Dziękuję.
Bardzo proszę, Jacek Żukowski.
Panie trenerze, chciałem zapytać, czy była podyktowana zmiana Darka Zielińskiego?
Zmiana Darka Zielińskiego była spowodowana kontuzją. Dostał bardzo mocne uderzenie w żebra, yy, miał już problemy z bieganiem. No, tym większe słowo uznania, bo mając tą kontuzję strzelił bramkę. Yy, natomiast no, jutro będzie miał rentgena, będziemy wiedzieć więcej. Na chwilę obecną no, ma duży problem z oddychaniem.